Dzień dobry, witam Was na kanale Furmax T V. Jesteśmy w Hanowerze, jest godzina jedenasta czterdzieści, sobota, piękne bardzo już można powiedzieć południe i będziemy sprawdzać, co dzisiaj mamy ciekawego na targach w Hanowerze. To i do roboty, to i do jedzenia, także na głodnego nie będziemy chodzić. Wzięliśmy sobie takie a la burrito, duże zaskoczenie. Podeszliśmy do okienka, oczywiście rozmawiamy po angielsku, a pani do nas po polsku, więc jest naprawdę na początku bardzo miło. Także smacznego. Znaleźliśmy pierwsze obiekty naszych zainteresowań. Choć mamy tutaj D A F-a, ale ta kabina naprawdę robi wrażenie, jest mega wielka. Tam jest jakaś, jakiś do A D A C podejrzewam, pomoc drogowa. No i mamy, o, mamy tutaj piękne, ale mamy pięknego Wolwiaka. Czteroośkę. Zobaczcie tą maszynę. Fajnie to wygląda, naprawdę. Ładnie zrobili tą e, nową kabinę. Tutaj już widzimy ciężarówki od Forda. Moim zdaniem stają się coraz bardziej popularne na rynku europejskim. E, a wy w zasadzie co sądzicie o ciężarówkach marki Ford? Łóżko duże. Nowa nawigacja. Fajny tablet, taki dosyć spory. Tutaj panel klimatyzacji. No ale moim zdaniem czuć, że to jest Ford. Klima postojowa. Trzy schowki. Tutaj mamy tacho. Dosyć ciekawie. Pozycja taka fajna, wygodna. Select, jakaś lepsza wersja. Jednak nadal wybieram Volvo. No i teraz dotarliśmy do w sumie naszej marki wiodącej, czyli Volvo. Zobaczcie, jaki mają rozmach. To całe stoisko tam do końca to jest Volvo. Zobaczcie, nowe elektryczne F M. O, to jest śmieciarka. No, śmieciarki robią takie dosyć, yy, bym powiedział, krótkie odcinki, więc może by się to sprawdziło. E, ale moim zdaniem e, samochody elektryczne ciężarowe na razie nie mają racji bytu. Nie ma takiego, nie ma takiej infrastruktury przystosowanej do naładowania tego. E, w sumie Moim zdaniem jedynie co to mogłyby być takie samochody elektryczne, ale tylko i wyłącznie na jakichś magazynach, żeby przejechać, można powiedzieć, dwa kilometry, gdzie można podpiąć sobie tą ładowarkę, e, i jakoś racjonalnie z tego korzystać. To wtedy tak. Ale jeżeli chodzi o długodystansowce, myślę, że nie mają szans w tym momencie, e, z normalnym truckiem. Ale teraz to znalazłem landrynkę. Taką, można powiedzieć, amerykańską, ale kolejka jest jak stąd do Chicago. Patrzcie, co jest za mną. No, robi wrażenie. No i w sumie czekałem na ten moment, żeby tutaj wejść i zobaczyć właśnie tego troka od środka. Patrzcie, ile tu jest miejsc. Zobaczcie, ile tu jest miejsc. Tu są cztery osoby w środku. No taką kabiną to można śmiało jeździć. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy można tu zauważyć. Mamy tutaj ciężarówkę Iveco, która praktycznie można powiedzieć nie ma kabiny i jest pokazany cały silnik. Chodźcie, zobaczymy, co tam jest. Mamy kłownicę, wszystko na wierzchu, cały silnik, zawieszenie. Wszystko możemy sobie tu zobaczyć. Fajne rozwiązanie, żeby pokazać, jak to wszystko funkcjonuje moim zdaniem. Tu jest coś, co nas najbardziej interesuje na tych targach, czyli zabudowy do przewozu samochodów. Mamy tutaj do czynienia z marką Rimo, która wystawiła swoje dwa autotransportery, jeden w wysokiej kabinie, drugi w niskiej. Tutaj mamy wysoką kabinę, a jeszcze kawałek dalej mamy niską kabinę. No i znaleźliśmy kolejną markę, która produkuje zabudowy do przewozu samochodów. W zasadzie można powiedzieć Mercedes wśród zabudowy, czyli marka Kässbohrer. Zobaczymy teraz, co mają nowego w ofercie. Znaleźliśmy fajną zabudowę, bo mamy tutaj Metago Pro e, i wariant Intago Max w przyczepie. Fajnie załadowana Gelenda. Gelenda jest ciężkim samochodem, e, więc widać fajnie to wszystko pospinane, widać wszystko jest oczywiście po cynku. E, liny chyba dobrali pod zaciski do G-klasy, więc spoko. No, w zasadzie możliwości tutaj załadunków tej zabudowy to są niewyobrażalne. Można ładować e, zarówno dziesięć małych samochodów, jak i osiem dziewięć dużych, albo takie kloce właśnie Ten, można ich kilka załadować, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie. Zobaczymy jeszcze drugą zabudowę. Druga zabudowa to jest Metago F P, ale tutaj już na elektryku, z podwieszaną ośką. Fajne rozwiązanie, bo ciężar się troszeczkę inaczej rozkłada. Z rozsuwanym oczywiście dyszlem. Nie, ta nie ma rozsuwanego dyszla. A zobaczymy, czy ta ma rozsuwany dyszel. Tak, czyli ta Metago Pro, e, Intago Max ma rozsuwane dyszel. To jest też fajna opcja, bo można rozsunąć sobie e, przyczepę i inaczej w ogóle poładować samochód. Kässbohrer jest fajną zabudową, lubię, aczkolwiek w serwisie no nie jest niestety tani. Chodźcie, zobaczymy dalej, może znajdziemy nową. Powiem wam, że naprawdę bardzo dużo się tu dzieje na tych targach. Jest cała masa ludzi, każdy ogląda, każdy szuka czegoś swojego, a niektórzy po prostu tylko przyjechali popatrzeć, co nowego w świecie motoryzacji i nie tylko. O, a tutaj nawet znalazłem coś dla siebie, patrzcie. Monte. Smacznego. Jest z nami pan Krzysztof, witam serdecznie, przedstawiciel firmy Kässbohrer i opowie nam troszeczkę o tych właśnie zabudowach.
Miło bardzo. Tu w tym przypadku mamy do czynienia z naszym najnowszym produktem, który jest produktem seryjnym. To jest przyczepa Intago w wersji Max. Po lewej stronie mamy przyczepę Intago w wersji Max z normalnym górnym pokładem, niełamanym. A to jest Intago w wersji F P, jak
To jest chyba nowość,
tak, jak Forda to, czyli pokład łamany. Natomiast te przyczepy różnią się za wyjątkiem jeszcze innych małych elementów, w tym, że to ma łamany pokład, a ta nie. Natomiast mechanizm podnoszenia górnego pokładu jest taki sam w tej, jak i w tej przyczepie. To jest po prostu dwie odmiany jednej tej samej marki. Teraz tak, do tej pory to, co Państwo, to, co Państwo znacie, to jest przyczepa Intago, gdzie system podnoszenia, mechanizm podnoszenia górnego pokładu to był taki półsłupek
Mhm, taka no, nożyca, pół nożyca.
w wersji Intago T D albo, e, albo T S, jeśli był pełny słup. Natomiast z tyłu był taki sam mechanizm podnoszenia jak na samochodzie. Kierowcy na to mówią hydrowidło. To centralnie już jest wysuwane hydraulicznie. Tutaj wyszliśmy z siłownikami na zewnątrz, po to, żeby szerokość przejazdu była większa. Samochody są coraz szersze, cięższe.
Tak, coraz większe mają koła.
Trzeba nim jakoś przejechać
Do, dochodzące do dwudziestu trzech cali, więc tak, jeszcze trzeba zmienić.
i jeszcze trzeba z nich wyjść. Ponieważ są koła większe, mamy na tym przykładzie pokazane, mamy dłuższą klapę, szerszą klapę, żeby koło weszło. Trzeba się do tych realiów może dostosować w taki sposób, żebyście Państwo też wozicie samochody
Jeszcze zauważyłem, że ta jest na rozsuwanym dyszlu, a ta chyba nie.
Tak. Dlaczego tak jest?
No właśnie.
Wszystkie elementy dodatkowe na samochodzie elektrycznym powodują zwiększenie wagi, obniżenie ładowności i zmniejszenie zasięgu.
Mhm. Mhm. Tak. Żeby nie przeciążyć osi.
Więc tutaj musimy mieć jak najmniej elementów, żeby zyskać na ładowności. Stąd dla mnie tu jest wersja łamanego pokładu na samochodzie, ale to jest M P cztery.
Wiem. Mhm.
Nie ma tutaj tych dwóch sztafli hydraulicznych, które są na M P jeden, jak tutaj.
Z przodu.
Jest to możliwość łamania. Przyczepa jest odchudzona o te elementy, które nie są potrzebne w przypadku takiej dystrybucji lokalnej miasta i przykładowo nie ma tutaj płyty, która tutaj występuje w wersji plus, tak zwana kołyska w wersji niskiej.
Mhm.
Jest proste, podnoszone szyny, jak najmniej wagi, jak najmniej elementów hydraulicznych, żeby odchudzić tę przyczepę z wagi. No i żeby się jak najmniej trzaskała, bo jeśli elektryczna to jest cicha i jeździ do miasta, więc nie tylko mniej emisji, ale i mniej hałasu.
Dobrze, panie Krzysztofie, także dziękujemy ślicznie za udzielenie super instruktażu.
Miło miło.
Myślę, że my jednak zdecydujemy się na to. Czyli Metago Pro i Intago Max.
W wersji złamanych pokładów.
Tak jest. No i znaleźliśmy kolejnych, e, kolejną firmę, która zajmuje się zabudowami. Jest to firma Rolfo. E, mamy tutaj jedną z zabudowy. E, możecie zobaczyć, mamy tu Ego. Ego trzy. Dwa kijanki mają załadowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, ale z elektryki, więc są ciężkie. Ładna zabudowa. Niestety firmy Lor nie ma na tym evencie, nie ma na targach w Hanowerze, więc Lor nie będziemy mogli obejrzeć. Każda z tych marek zabudów ma jakąś tutaj kartę przetargową. Akurat jeżeli chodzi o markę Rolfo, postanowili załadować siedem elektryków. Wiadomo, elektryki są w tym momencie ciężkie, bo posiadają baterię. I normalnie powinno się ładować ich sześć, a oni załadowali osiem. Pytanie, czy tutaj nie jest nic przeładowane, ponieważ nie mamy tutaj osi opuszczanej, zobaczcie. Tak jak w poprzednich, na przykład w Kässbohrerze. Ale mają tutaj zajebistą atrakcję. Mamy jednego chętnego kandydata z naszej ekipy, czyli Tomka, który siądzie sobie do tego i będzie się obracał.
Ale jemu się i tak w głowie kręci.
Jesteś zdecydowany, tak?
Oczywiście, że tak.
Proszę bardzo, chętny kandydat, zobaczymy, jak wypadnie.
Dawid, to za różnica, jak on ma karuzelę w głowie od rana.
No właśnie.
No nieźle.
Masło się
Dobra, jak wrażenia?
Bardzo fajnie.
Tomek?
Świetna zabawa.
No i jeszcze coś fajnego. Racingowa ciężarówka od Iveco. Powiem wam, że pięknie wygląda. Biała. Oklejenie Z F-a, Boscha, wszystkich sponsorów. Coś wspaniałego. Dobra, robimy wyzwanie firmowe w Warcie. Walimy w boksera, zobaczymy, kto będzie najlepszy. Startuje Kuba, Tomek i ja. Pierwszy Kuba. Startuj. No. Ale ma pary. dziewięćset jeden. Wow. Nowy rekord. Teraz Tomek. O, ale przysadził. No, ale Kuba wygrywa, ty. Kuba wygrywa. Dobra.
Doktor David.
Ja na końcu. O kurde, nie, nie trafiłem. Tak.
S-eWay fuel cell vehicle, while in the external area, there's the e-Daily fuel cell.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Pokazaliśmy wam fajne ciężarówki, fajne zabudowy, które e, transportują e, samochody.
Thank you for your attention. I'm glad to have shared with you a few insights about our latest ongoing development on zero-emission mobility.
A musieliśmy wam to pokazać, ponieważ te auta, które kupujecie u nas e, w firmie, muszą czymś do was dojechać.
I look forward to seeing you in the next area.
Standardowo zajrzyjcie na nasze media społecznościowe, takie jak Facebook, Instagram, TikTok oraz zasubskrybujcie ten kanał, bo to pomaga nam się rozwijać i pokazywać wam różne ciekawe rzeczy. A ja żegnam się już z wami. Do następnego odcinka. Elo. Z racji z tego, że Kuba wygrał, będzie mógł uderzyć jeszcze raz. Zobaczymy, ile teraz mu wyjdzie. Dawaj, Kuba. Ale ma pary. Pobił rekord. dziewięćset siedem. Wow.